Witam, witam w kolejnym filmie. A dzisiaj troszeczkę inna sceneria. Rozpoczynam film. O, no jak to, jeżeli tylko jest możliwość, jest dzień wolny, to gołąbki oczywiście zażywają kąpieli. Teraz okres pierzenia. Tu na pierwszym planie mamy między innymi młode od Piotrka, te późniaczki, które też bardzo chętnie się kąpią. One aktualnie przebywają razem z samicami i, i, i tutaj sobie spokojnie dorastają, zaczynają ładnie pierzyć. No a tutaj mamy samice już ładnie popierzone. No tutaj właśnie kolorowy, czerwony, nakrapiany, nakrapiany dryst. To właśnie syn tego jego, syn bądź córka, jeszcze nie wiem, tego jego e, głównego rozpłodowego czerwonego. Tak mniej więcej wyglądają w tej chwili, już ładnie popierzone samice. No, młodziaki jeszcze mocno, mocno dopiero przed pierzeniem zaczynają, ale widać, że zdrowie jest, fajnie się zachowują. O, tutaj wyszła nam jeszcze granoska na, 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 na czoło, też raczej znana z filmów już lotniczka. Dzisiejszy film, dzisiejszy film będzie kontynuacją tego, co było ostatnio, e, czyli jak, jak u mnie wygląda obieranie cel. Minęły już dwa tygodnie, odkąd młode samczyki są w gołębniku. I zaraz tam przejdziemy i pokażę, jak to wygląda aktualnie, jak sobie te cele poobierały i jak to wygląda. Tyle w ramach wstępu. Ja odejdę, to one też bardzo chętniej wszystkie wejdą do, do wanienki i będą zażywać kąpieli. I tyle. Przeskakuję do gołębnika lotowego samców. I jesteśmy w gołębniku samców. Tak jak widać, młode samczyki już fajnie zaczęły obierać cele, zaczynają je fajnie bronić. Tutaj samą górę to widzę cały czas te same samce w tych samych miejscach. Do dnia dzisiejszego wpuściłem tutaj trzy nowe samce, trzy nowe w sensie stare. Tutaj u góry półbrat szpaka, ten nakrapiany. On już też tutaj sobie siedzi. A za chwilę pokażę, jak to wygląda, gdy wpuszczę tutaj, no myślę, jednego, dwa samce kolejne.
dorosłe i pokażę, jak wówczas zachowują się te, te roczne samczyki, jak one tutaj bronią tych cel. Będą pojedyncze walki na pewno. I wtedy opowiem, jak to wygląda, jak to wygląda na co dzień. Praktycznie codziennie staram się teraz jakiegoś wpuszczać, jednego, dwa samce z tych dorosłych i jak to wówczas wygląda. Idę po jednego z dorosłych samców. Przy okazji może zademonstruję, z racji tego, że te samczyki faktycznie karmiły e, dłużej młode. Zademonstruję, jak wyglądają, jak aktualnie. E, dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy listopad, czyli koniec listopada. Jak one wyglądają w tej chwili. Ostatnie lotko aktualnie prezentuje szpaka, czyli najlepszego lotnika, drugiego lotnika oddziału. Tak pokażemy. Aktualnie zrzuca, zrzucił ostatnią lotkę, przedostatnia mu dorasta. Tak więc z pierzeniem na spokojnie się wyrobił. Bardzo fajny mięsień, różowiutki. Bardzo fajnie wyglądają. Pokrywa cała spierzona. Po sobie, tak jak widać też tu kończy szyję. Tak więc myślę, że jeśli chodzi o pierzenie, tak wyglądają wszystkie samce. Samice również, więc mam nadzieję, że ten dodatkowy lęk nie stworzy żadnych problemów i myślę, że, że będzie dobrze. A szpaka puszczam. Niech przypomni sobie własną celę i niech o nią walczy. I właśnie świeżo wrzucone są dwa nowe samce, czyli tutaj szpak w swojej celi i u góry w rogu mm, nakrapiany tutaj pstry. On też, no to jest na razie gołąb dwuletni, teraz będzie trzyletni. Dwa razy był w, u mnie w kategorii A, w drużynie w zeszłorocznej, która wygrała, i w tym roku w tej czwartej drużynie oddziału. I tak to teraz wygląda. Samce dorosłe, wiadomo, wlatują w swoje cele, które nagle są otwarte i to powoduje wielki, wielki ruch wśród, wśród młodych samców, aczkolwiek powoduje to jeszcze większą mobilizację wśród tych samców, by bronić tych swoich cel, które do tej pory zajęły sobie, już wywalczyły, a teraz nagle pojawiają się sąsiedzi. Szpakowi widzę ewidentnie roczny samiec obok nie odpowiada, że tu siedzi, ale tak właśnie na tym polega. I teraz ten młody samiec no, będzie musiał obronić tą półkę obok.
Ale na pewno mówię, zżył się z tą celą już przez ostatnie dwa tygodnie, z tym miejscem i o to miejsce będzie walczył i to, widzę, powoduje jeszcze większą mobilizację wśród samców, które nawet do tej pory nie mają obranej celi. Ta metoda według mnie jest taka mniej inwazyjna. Nie ma tego, że jeden sam... Teraz gdybym wpuścił tutaj tylko gołębie dorosłe i pootwierał wszystkie cele, jak z reguły robi większość hodowców, powoduje to momentalnie, że stare samce, które są w tym gołębniku, momentalnie obiera dwie trzy cele i nie wpuszcza do niej innych samców. Ta metoda jest troszeczkę mniej inwazyjna, te samce mają, mają możliwość e, oswoić się z tymi celami, a teraz po tych dwóch tygodniach na pewno będą je już o wiele bardziej bronić. I tak to mniej więcej wygląda u mnie. No, szpak już tutaj zaczyna, zaczyna robić awantury, ale właśnie na jego celi nagle siada ktoś inny i myślę, że zaraz do niej, do swojej celi wróci i będzie jej pilnował, zwłaszcza że nagle pojawił się intruz obok, czyli sąsiad. Tu u góry szpak widać już też reaguje mocno na, reaguje mocno na sąsiada, czyli na tego starego pstrego. Wiadomo, będą przez chwilę awantury. O, ale tu już widzimy, jak młody ładnie pierwsza obrona swojej celi i to już będzie wzmacniało jego, jego tą pozycję tutaj. Tak to wygląda u mnie. I tak codziennie, codziennie dorzucany jest jeden samiec. Wiadomo, że albo wrzucam w pierwszej kolejności te samce tak zwane niekolizyjne, czyli które są, mają cele jak najdalej od tych młodych, albo te samce spokojniejsze, z którymi sobie te młode spokojnie poradzą. A na sam koniec zostawiam tych awanturników, o których wiem, że będzie z nimi problem. Jest tu w każdym stadzie, na pewno u każdego jest kilka takich samców, z którymi wiadomo, że będzie problem. O, tutaj zaczynają się pierwsze spory z sąsiadami, ale to jest normalne. Ale te samczyki roczne, no jeszcze młode, już niedługo roczne, one już, yy, już ten swój instynkt terytorialny na pewno będą teraz wzmacniać, będą tych swoich cel bronić. Cele zostawiam zamknięte, yy, głównie z tego względu, że łatwiej temu samczykowi jest obronić cele, gdy jest mała przestrzeń. Jeżeli byłyby cele pootwierane, te ptaki broniąc się w środku, no na pewno o wiele bardziej mogłyby się pokrwawić, to mogłyby być takie awantury naprawdę do krwi. Nie jest to potrzebne, nie uważam, żeby to było wskazane, dlatego zostawiam to w ten sposób. Na pewno prościej im wówczas te cele obronić, zrzucić tylko tego intruza na szybko I tak moim zdaniem jest o wiele, o wiele lepiej. Momentalnie, tak jak widzimy, te, ten na przykład, który jest pod szpakiem, białolot, on celi jako takiej jeszcze obranej nie ma. On skacze sobie po tych niższych celach, ale nie ma konkretnej. Przez takie dokładanie samców pojedynczo, nowych, których one nie znają, o, o wiele częściej nagle któryś z tych samców obiera sobie konkretną celę i już w niej zostaje. Powoduje to u nich taką mobilizację, bo widzą, że są awantury, bo widzą, że są, że są wojny, bitwy. O, tak jak tu teraz widzimy, młody będzie musiał odeprzeć atak szpaka. Staram się w to absolutnie nie ingerować. On musi sobie tą celę obronić sam. Nie zawsze jest to łatwe, ale to pokazuje też charakter gołębia, jaki on jest, że musi o tą celę naprawdę, naprawdę walczyć. Jeśli poradzi sobie raz, drugi, trzeci, ta cela już na pewno będzie jego. I tutaj już żaden intruz go stąd nie wygoni. Podstawą jest tylko, żeby wygrać te pierwsze walki. Szpak na pewno nie jest łatwym rywalem, bo, bo to jest naprawdę potężny samiec z dużym charakterem, ale młody widzę na razie dzielnie walczy. Miał być to bardzo króciutki filmik, już miałem kończyć, ale myślę, że, że tą małą awanturkę możemy nagrać do końca. Myślę, że to długo nie potrwa na, na zamkniętej celi. Widać, że ptaki naprawdę są w fajnej kondycji, w fajnym zdrowiu. Teraz yy, dostają dużo ostropestu, żeby też zregenerować je jak najbardziej po okresie pierzenia. O, młody naprawdę agresor. Bardzo fajnie to walczy. Ale szpak mu też nie odpuszcza. Lepiej, żeby takie walki były teraz, niż później miały być w okresie, w okresie przed samymi lęgami, gdzie wówczas na siłę. Oj, niestety młody przegrał, ale myślę, że się nie podda. O właśnie, to mi się bardzo podoba. Czyli automatycznie jest riposta i, i młody walczy dalej. No jak mówię, no, ma rywala mocnego. Rywala ma mocnego, na pewno nie będzie miał łatwo. Rywalizacja mocna. To są, mówię, I może przegrał, ale dalej jest na swojej celi. Tak to będzie wyglądało przez, przez kilka, kilkadziesiąt minut, może przez kilka godzin. Ważne, że ma to zawzięcie, żeby do tej celi wrócić. I tak to z reguły wygląda. Teraz ważne, żeby go szybko zrzucił. Ale w ten sposób na pewno będzie to mniej kolizyjne. Ten samiec już zdążył się z tą celą naprawdę, naprawdę fajnie zadomowić i dlatego o nią aż tak walczy. I tyle. Niech chłopaki walczą, niech chłopaki rywalizują o cele, ale to mówię, jest to na małą skalę. Tam u góry na razie dzięki, na szczęście jest spokój. Tak to wygląda u reszty. Tutaj też szpak ciemny nagle nauczył się swojej celi, gdy wpuściłem tylko tutaj tego dorosłego samca wyżej. Tak to wygląda. Chłopaki walczą dalej. Tyle na dzisiejszym filmiku. Tak to u mnie wygląda codziennie. Tak codziennie są podokładane pojedyncze egzemplarze. I wracamy do codzienności, czyli codzienne szykowanie, przygotowywanie gołębi do sezonu. Dbajmy o nie. Pamiętajmy, że przygotowania do nowego sezonu zaczynają się zaraz po zakończeniu poprzedniego. Zostawcie łapki, zasubskrybujcie, oglądajcie, a na pewno będę się starał wrzucać coś kolejnego, fajnego i ciekawego z mojej hodowli. Pozdrawiam i w tej scenerii bitwy do następnego. Pozdrawiam.